Witajcie. Dziś bierzemy na warsztat temat, który wydaje się bardzo kuszący. Import aut, głównie z USA, ale też ze Szwajcarii. Marzenie o fajnym wozie zza oceanu, w dobrej cenie brzmi super, prawda?
Prawda, brzmi świetnie.
Ale materiały, które mamy, artykuły, jakieś nagrania pokazują też drugą stronę medalu. Mówią o zaniżaniu wartości celnych tych pojazdów.
Dokładnie.
No i słyszymy o kontrolach, o postępowaniach karnych, na przykład niemiecki Zollamt, Frankfurt, Bremen, nawet o jakiejś międzynarodowej akcji Nimmersatt. Poważnie to brzmi.
Rzeczywiście, robi się poważnie i właśnie tym chcemy się dzisiaj zająć. Spróbować rozłożyć ten mechanizm na części pierwsze, zobaczyć, jak to działa, jakie jest realne ryzyko dla kogoś, kto się na to decyduje, no i dlaczego te organy ścigania, jak choćby Europejska Prokuratura EPO, tak się tym interesują. Rozpakujmy to.
Dobrze, to zacznijmy od początku. Jak to w ogóle wygląda? Wiesz, ten schemat.
No, schemat jest zwykle, jakby to powiedzieć, dość podobny. Kupujesz auto na aukcji, Stany, Szwajcaria. Często to są auta po szkodzie całkowitej, total loss.
Te z Copartu III, tak.
Tak, dokładnie te. I potem przy imporcie do Unii, na przykład przez Niemcy, no to deklaruje się powiedzmy w urzędzie celnym wartość znacznie niższą niż ta, za którą się faktycznie kupiło.
Używając lewych faktur.
No, niestety często, tak. Fałszywe faktury. A cel? Wiadomo, obniżyć opłaty, cło, VAT, akcyza. To się może sumować do, wiesz, nawet 60% wartości auta, plus koszty transportu, logistyki, dużo.
60%? To faktycznie sporo.
Ogromnie. I co ciekawe, źródła mówią, że to jest no taka trochę tajemnica Poliszynela w tej branży. Że różnice bywają drastyczne. Ktoś kupił za 20 tysięcy dolarów, a deklaruje 5.
Wow.
Oszczędność wydaje się duża. Ale, no właśnie, trzeba to powiedzieć głośno. To jest nielegalne i coraz bardziej ryzykowne.
No właśnie. Ryzyko. To jest kluczowe pytanie. Co tak naprawdę grozi? Co grozi osobie, która, zdecyduje się na taki myk?
No przede wszystkim, i to źródła podkreślają bardzo mocno, mówimy o przestępstwie karno-skarbowym.
Czyli to nie jest tylko jakaś tam opłata do zapłacenia.
Absolutnie nie. Urzędy, czy to niemieckie, czy polskie, mają czas. Nawet do 6 lat, żeby to zweryfikować, żeby wszcząć postępowanie. To, że auto przeszło przez odprawę, niczego nie gwarantuje.
Czyli spokój jest pozorny.
Dokładnie.
A skutki? No po pierwsze finanse. Trzeba zapłacić zaległe cło, VAT, akcyzę, plus odsetki, kary. To mogą być naprawdę duże pieniądze. Ale to nie wszystko. Dochodzi odpowiedzialność karna.
A poza tym jakieś inne problemy?
Tak, i to bardzo praktyczne. Ubezpieczyciel może odmówić wypłaty odszkodowania, no bo wartość była zaniżona. Bank, leasing mogą powiedzieć nie, dziękujemy, jeśli chodzi o finansowanie.
Sprzedaż takiego auta też pewnie jest trudniejsza.
Oczywiście. Ludzie są coraz bardziej świadomi. Sprawdzają numer VIN, historię auta w tych serwisach typu Autostat, Bitfax. Wiesz, jak w jednym artykule opisano, sprowadzasz wymarzonego Mustanga, cieszysz się nim, a tu nagle list z Niemiec z Zollamtu.
Brr, zimny prysznic.
Coś w tym stylu. A w skrajnych przypadkach, jak czytamy, auto może być nawet uznane za odpad i pójść na złom.
Niesamowite. Ale pojawia się też kwestia, kto właściwie jest za to odpowiedzialny. Bo często są jakieś pośrednicy, oni nawet namawiają, mówią, panie, wszyscy tak robią.
Tak, to prawda. Ale źródła są tu, no, bardzo jasne. Odpowiedzialność prawną i finansową ponosi importer, ten klient końcowy, osoba, która widnieje na dokumentach celnych.
Czyli ten, kto się podpisuje.
Dokładnie, to jego podpis tam jest. Pośrednik, cóż, często umywa ręce, mimo że mógł w tym aktywnie uczestniczyć, zarobić na tym. Jego ewentualna współodpowiedzialność jest trudna do udowodnienia i, co najważniejsze, ona nie zwalnia importera z konsekwencji.
Czyli klient zostaje z problemem.
Tak, wygląda na to, że wielu klientów jest po prostu, no, wprowadzanych w błąd. Myślą, że wszystko jest ok, że ryzyko jest małe, a jak pokazują te materiały, no, prawda jest zupełnie inna.
No dobrze, a czy to jest łatwe do wykrycia? Bo skoro to trwało, to może system był dziurawy.
Kiedyś może tak było, albo było łatwiej, ale sytuacja się, wiesz, dynamicznie zmienia. Materiały wyraźnie wskazują, że wykrywalność rośnie.
Jak to się dzieje?
Urzędnicy mają teraz lepsze narzędzia, mają dostęp do baz danych aukcyjnych, do tych serwisów VIN, o których mówiliśmy, a co chyba najważniejsze, mogą weryfikować przepływy finansowe.
Przelewy bankowe.
Tak jest. Przelew za zakup auta pokazuje prawdziwą cenę. To jest trudne do ukrycia. Poza tym organy ścigania, Niemcy, Polska, mówi się też o Holandii, zacieśniają współpracę.
I te akcje jak Nymerszat.
No właśnie, to pokazuje determinację. Ta akcja była skierowana dokładnie przeciwko takim grupom, które zajmowały się oszustwami celnymi przy imporcie aut. To, co uchodziło płazem jeszcze parę lat temu, dzisiaj wiąże się z, no, naprawdę gigantycznym ryzykiem.
Czyli powiedzenie mądry Polak po szkodzie jest tu bardzo na miejscu. Oby ta mądrość przyszła wcześniej.
Oby, zdecydowanie.
Podsumowując, chyba możemy powiedzieć, że obraz, który wyłania się z tych materiałów, jest jednoznaczny.
Ta pozorna oszczędność na imporcie przez zaniżanie wartości to jest po prostu gra nie warta świeczki.
Zdecydowanie tak. Ryzyko jest zbyt duże. Prawne, finansowe, nawet takie czysto praktyczne.
No i świadomość klientów rośnie. Narzędzia kontroli są coraz lepsze.
Dokładnie. Wygląda na to, że ta era takiego kombinowania, jak to się mówiło, powoli się kończy. Transparentność, legalność to staje się po prostu koniecznością.
I na koniec może zostawmy z takim pytaniem do przemyślenia. W czasach, gdzie mamy globalny przepływ danych, gdy tak łatwo śledzić transakcje i historię różnych aktywów, czy jakakolwiek próba ukrycia prawdziwej wartości importowanego towaru, czy to samochodu, czy tegokolwiek innego, ma naprawdę szansę być skuteczną strategią na dłuższą metę?